Niech mi to ktoś wyjaśni. I milionom Polaków w Polsce. Dlaczego miasto Gdańsk nie było w stanie przez tyle lat w jakikolwiek sposób upamiętnić człowieka, który z tym miastem był związany, który dla tego miasta pracował, który w tym mieście tworzył coś, co zmieniło oblicze nie tylko Polski, ale i całej Europy. Niech mi to ktoś wyjaśni.
I oświadczenie klubowe w imieniu Klubu Radnych Prawa i Sprawiedliwości. Pan przewodniczący Tomasz Rakowski. Bardzo proszę.
Dzisiaj, składając ten wniosek, tą uchwałę, chcecie ruszyć całą machinę miasta po to, żeby walczyć z pamięcią o prezydencie Lechu Kaczyńskim. Ale prawda jest taka, że nie byłoby tego, co się tutaj dzisiaj dzieje, gdyby prezydent Lech Kaczyński został upamiętniony w roku dwa tysiące dziesiątym bądź w latach kolejnych. Ale nie został. I kilka lat temu wojewoda pomorski Dariusz Drelich wybrał tą nazwę, a zgodność jego decyzji z prawem potwierdził sąd. Prezydent Paweł Adamowicz w grudniu dwa tysiące jedenastego roku przy okazji nadania nazwy Alei Hawla mówił tak. Havel czuł wielką sympatię do Gdańska. Bywał tutaj wielokrotnie. Jako prezydent Czech i później. Bez chwili wahania wsparł Gdańsk w jego staraniach o tytuł Europejskiej Stolicy Kultury dwa tysiące szesnaście. Odpowiadał też na szereg innych naszych inicjatyw. Pani prezydent Dulkiewicz w grudniu dwa tysiące dziewiętnastego roku przy okazji nadania nazwy Alei Pawła Adamowicza mówiła: Dla samego prezydenta ważne było, aby nazwiska postaci istotnych dla historii Polski i Gdańska znajdowały swoje miejsce na mapie miasta. Tak było z pierwszym premierem wolnej Polski, Tadeuszem Mazowieckim, którego imię nosi rondo w Letnicy, czy arcybiskupem Tadeuszem Gocłowskim, który patronuje tunelowi pod Martwą Wisłą. Trudno się nie zgodzić z tym stwierdzeniem, z tym założeniem, że nazwiska postaci istotnych dla historii Polski i Gdańska powinny znajdować swoje miejsce na mapie miasta. I to, drodzy Państwo, jest prawdziwym powodem tej sprawy, tej dyskusji o nazwie ulicy. To, że miasto Gdańsk nigdy nie uznało, że Lech Kaczyński powinien być w Gdańsku upamiętniony.
Tak nie powinno być. To jest po prostu niegodziwe. Dziś zasłaniacie się głosem mieszkańców, ale to Gdańsk, władze Gdańska, elity Gdańska, chciałoby się powiedzieć, powinny uhonorować prezydenta Lecha Kaczyńskiego dawno temu. Miasto wolności i solidarności. Naprawdę? A co zrobił dla Gdańska i Polski prezydent Lech Kaczyński? Dużo już tutaj było o tym mowy, ale warto to przypomnieć, bo związał się z Gdańskiem na początku lat siedemdziesiątych, kiedy zaczął pracę naukową na Uniwersytecie Gdańskim w Katedrze Prawa Pracy. Kilka lat później rozpoczął współpracę z Komitetem Obrony Robotników. Potem działał w Wolnych Związkach Zawodowych Wybrzeża, gdzie był ekspertem od prawa pracy, czyli szkolił z praw, pisał pisma, bronił ludzi, którzy byli wyrzucani z pracy, co było formą represji dla niepokornych. Potem była Solidarność, internowanie po wybuchu stanu wojennego prawie na rok. Od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku Lech Kaczyński był członkiem Regionalnej Rady Pomocy Więźniom Politycznym w Gdańsku. Uczestnik obrad Okrągłego Stołu, senator pierwszej kadencji z Gdańska, pierwszy wiceprzewodniczący Solidarności, poseł, prezes Najwyższej Izby Kontroli, minister sprawiedliwości, prezydent Warszawy, w końcu prezydent Polski. Ale to, jak widać, za mało. Było za mało w roku dwa tysiące dziesiątym, było za mało w kolejnych latach. Mimo tego, że od siedemdziesiątego pierwszego roku Lech Kaczyński był związany z Gdańskiem, mimo walki z komuną, mimo tych wszystkich szczebli kariery uwieńczonych prezydenturą, to powinien być obowiązek. To powinien być obowiązek, drodzy Państwo, żeby go upamiętnić. Obowiązek. Wiele polskich miast tak zrobiło. Nawet Sopot. Sopot, gdzie Platforma Obywatelska zdobywała najwyższe wyniki w kraju. Sopot upamiętnił prezydenta Lecha Kaczyńskiego. Walka z prezydentem trwa dalej. Pani wojewoda w, podczas pierwszych dni urzędowania zlikwidowała salę imienia prezydenta Lecha Kaczyńskiego. Wy dzisiaj chcecie zapoczątkować proces likwidacji Jego ulicy. Kto może mi wyjaśnić, i mówię o tym bardzo poważnie, kto może mi wyjaśnić, mi, moim kolegom z klubu Prawa i Sprawiedliwości, posłom z Prawa i Sprawiedliwości, wyborcom z Gdańska, z Polski, opinii publicznej w Polsce, rozumowo i logicznie wyjaśnić mi, dlaczego od dwa tysiące dziesiątego roku nie ma takiej ulicy w Gdańsku. Nie było, nie, nie wybraliście takiej ulicy, nie nadaliście takiego imienia. Nie poświęciliście jej Lechowi Kaczyńskiemu. Bardzo proszę o takie wyjaśnienie, bo to jest główny powód, jedyny powód, dlaczego dzisiaj odbywa się ta cała farsa. Niech mi to ktoś wyjaśni. I milionom Polaków w Polsce. Dlaczego miasto Gdańsk nie było w stanie przez tyle lat w jakikolwiek sposób upamiętnić człowieka, który z tym miastem był związany, który dla tego miasta pracował, który w tym mieście tworzył coś, co zmieniło oblicze nie tylko Polski, ale i całej Europy. Niech mi to ktoś wyjaśni. Mówię bardzo poważnie. Miejcie odwagę do tego, żeby skonfrontować się z tym pytaniem. Dlaczego tak jest? Coś wam opowiem o Lechu Kaczyńskim. I proszę was, spróbujcie się wczuć w te słowa. Spróbujcie się wczuć w te słowa. Wiem, że teraz wszyscy są skupieni na swoich laptopach, na przeglądaniu internetu. Może to zawstydzenie sprawia, że te wszystkie głowy są opuszczone. Ale spróbujcie coś sobie wyobrazić. Młody, dwudziestokilkuletni doktorant, pracownik naukowy Uniwersytetu Gdańskiego, angażuje się w trójmiejski ruch walczący z okupacją komunistyczną. W mieście, które wciąż pamięta masakrę robotników z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku. W środowisku, w którym dominują postawy konformistyczne, postawy oportunistyczne. Lech Kaczyński nie idzie za tłumem. Opozycja wtedy, drodzy koledzy, to był ruch elitarny, policzalny. Tam wcale nie, nie garnęli się wszyscy. Tam byli ludzie odważni. Ludzie, którzy ryzykowali, bardzo dużo ryzykowali. Czasami życie. Lech Kaczyński szedł za głosem serca i za głosem swojego sumienia. Ryzykował swoją karierę naukową, ryzykował utrzymanie swojej rodziny. Bardzo dużo ryzykował. Być może ciężko to sobie dzisiaj wyobrazić w roku dwudziestym czwartym, ale w latach siedemdziesiątych Działalność antykomunistyczna często kończyła się tragicznie i doskonale o tym Państwo wiecie. Był bezcennym skarbem dla związków zawodowych Wybrzeża. Był wybitnym ekspertem prawa pracy. Takich ekspertów było wtedy niewielu, a takich, którzy chcieli się angażować w działania antykomunistyczne, nie było w ogóle. Młody pracownik naukowy przed trzydziestką. Przed trzydziestką, drodzy Państwo. Ryzykuje. Na uczelni nie ma lekko. Jest atakowany za działalność opozycyjną, ale się nie wycofuje, nie załamuje się, nie chowa się. Pomyślcie o tym szczególnie wy, najmłodsi, przed trzydziestką, przed czterdziestką. Jan Perucki, Marcin Makowski, Michał Hajduk, Marcin Mickun, Beata Jankowiak, Maksymilian Kieturakis, Marta Magot, Krystian Kłos. Przed trzydziestką, przed czterdziestką mówiłem. Znaczy, trzeba słuchać. Łukasz Bejm, przewodniczący Cezary Śpiewak-Dowbor, Mateusz Skarbek, Karol Ważny.
Bardzo proszę o ciszę na sali, państwo radni. Ja wiem, że każdy z nas był kiedyś przed czterdziestką, niektórzy jeszcze mają to szczęście, że są, ale proszę o ciszę.
To się nazywa ageizm.
Szanowni Państwo, on miał dwadzieścia osiem lat, miał dwadzieścia osiem lat, kiedy zaczął pomagać w opozycji antykomunistycznej na Wybrzeżu, ryzykując utratę pracy, ryzykując utratę kariery naukowej. Miał trzydzieści dwa lata, gdy został internowany. Proszę, pomyślcie o tym człowieku w ten sposób. Był w waszym wieku. No to przecież wymagało ogromnej odwagi. Gdyby takich ludzi nie było, to Polska wyglądałaby dzisiaj inaczej. Szukam wzrokiem pani Teresy, panie przewodniczący, panie Piotrze, panie Andrzeju, też nie widzę, ale jest pan Bogdan. Panie Bogdanie, do pana też się zwracam. Jesteście osobami z największym życiowym doświadczeniem. Czy naprawdę uważacie, panie Piotrze, czy pan naprawdę uważa, że takie zachowanie wobec Lecha Kaczyńskiego jest zachowaniem godziwym, przyzwoitym?
Żeby, albo nawet nie wobec Lecha Kaczyńskiego, wobec jakiejkolwiek osoby z takim życiowym doświadczeniem, z takimi życiowymi dokonaniami. Naprawdę tak myślicie? Naprawdę tak myślicie? Że Lech Kaczyński nie zasługuje na to, żeby mieć upamiętnienie w mieście Gdańsku? Ciężko mi w to uwierzyć. Apeluję do państwa sumień i do państwa przyzwoitości. W latach siedemdziesiątych Lech Kaczyński jako młody doktorant stanął w obronie robotników. Czy tylko on wiedział, jak trzeba się zachować? trzydzieści lat później Lech Kaczyński jako prezydent Rzeczypospolitej Polskiej stanął w obronie całego narodu, stanął w obronie Gruzji. Czy tylko on wiedział, jak należy się zachować? Apeluję do waszych sumień, apeluję do waszej przyzwoitości, odwagi. Zachowajcie się jak trzeba. Bardzo dziękuję.